Dzień dobry, dzień dobry, śpiochy. Wstajemy. Witajcie w przedostatni dzień lutego. Dzisiaj dwudziesty siódmy dzień lutego, tak? dwa tysiące dwudziesty piąty. Jutro koniec miesiąca. Jest taki żart, znaleźliśmy z naszą grupą, że panowie rządzą dwudziestego dziewiątego lutego, trzydziestego i trzydziestego pierwszego. <laughs> Ale to jest tylko żart, kochani. Damy wam porządzić w te trzy dni. Dzisiaj do czytania mm, energii dnia zaprosiłam mm, powoli tarot Mistycznego Marzyciela. Piękna talia ze złotymi brzegami. Przekładamy. Dla wszystkich osób, które dzisiaj mają imieniny, może urodziny, czyli dla rybek. Wszystkiego naj, naj. I mamy kartę od naszych aniołów. I dzisiaj będą do wyboru. Czemu aniołku cię nie widać? Aha, bo tutaj była kartka na marzec, jak robiłam wam te mm, czytania miesięczne. A właśnie, możecie sobie wejść na playlistę, bo czytania miesięczne już wskakują po kolei od baranka. Trzy, cztery, pięć, dzisiaj sześć. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta i szósta. Tak je troszeczkę, wiecie, w tamtą stronę posunęłam, żebyście ładnie widziały i widzieli, panowie. Łapeczki w górę są, uśmiechy są, pod spodem <laughs> tak kolorowo już nie jest, bo wieża z dwójką mieczy mówi, że tego się nie spodziewałam. Proszę Państwa, co za tydzień? Co za tydzień? Kartą dzisiejszego odcinka, czyli energetyki całego dnia, będzie gwiazda. Gwiazda, czyli zwiastuje szczęście, może też osoby spod znaku mm, wodnika, ale też ktoś może powiedzieć, że było kiepsko, nawet do niczego, I ktoś z Was nie miał już nadziei, nie miał kompletnie. I pojawi się ta iskierka, że ktoś Ci podać chce rękę, że ktoś Ci chce pomóc. Bardzo dobre wiadomości. W zasadzie to mogłaś iść, czy mogłaś i, i byłaś nastawiona, że nie, nic nie załatwisz, że nie, że się nie uda. A tu po prostu powiesz cud. Ktoś może też dzisiaj powiedzieć, ja mam pecha, nie zdam egzaminu. I dzisiaj dostaniesz takie pytania, które ci po prostu same przyjdą do głowy. Bądź je znasz, bądź będą łatwe, bądź uda ci się <laughs> ściągnąć. Ale na pewno gwiazda dla wszystkich osób jest szczęśliwym omenem, tak mogę powiedzieć. Więc dzień będzie należał do tych dobrych, do tych szczęśliwych, do tych radosnych. Moi drodzy, powiem Wam, że jeżeli cokolwiek chcecie dzisiaj zacząć, w pracy, projekt, zadanie, yy, naukę, kurs, yy, nie poddawać się, bo to będzie strzał w dziesiątkę. Nawet jeżeli straciliście, słuchajcie, pracę, nawet jeżeli długo szukacie czegoś, pracy, kogoś szukacie, to możecie bardzo szybko dzisiaj zapomnieć o tych kłopotach, czyli na przykład o, macie żałobę, tak? Tak jak ja. I cały czas chodzicie, myślicie, jak to będzie, jak to będzie, a tu dzisiaj się wydarzy coś takiego fajnego, że kompletnie w ogóle zapomnicie, że macie żałobę, że jest coś, co was smuciło. Po prostu, tak jak powiedziałam, cud. Dobrych ludzi spotkacie na swojej drodze. Pomysły, które dzisiaj przyjdą wam do głowy, powielać życie. Bo to będzie nieoczekiwane. To, co przyjdzie do was, to szczęście, ta radość, ta propozycja, to będzie nieoczekiwane. Możecie się zastanawiać, czy to się dzieje naprawdę, czy mi się to nie śni, ale sądzę, że tutaj dla niektórych to może być propozycja awansu, pracy, propozycja nawet do spółki, propozycja, słuchajcie, jakiejś podróży, jakiegoś spotkania. No i trójka buław, jeszcze karta brama, kochani. Nowy etap w waszym życiu. Trójka kielichów mówi z kolei o świętowaniu.
Jeżeli dzisiaj nie będziecie świętować, to będziecie w najbliższym czasie. Macie szczęście. Po prostu macie szczęście. I to nie jest takie szczęście, kochani, że y, mówimy, co drugi głupi ma szczęście, tylko dzisiaj wy macie szczęście. Kupcie totka. <laughs> Ja was tam nie namawiam do hazardu, ale pogódźcie się. Wyciągnijcie rękę. Może wczoraj się nie udało, dzisiaj się uda. Może dzisiaj kupicie tańszą wycieczkę. No. Mam ochotę już trzecią kartę wziąć, a wy którą wybraliście? <laughs> Napiszcie w komentarzu. Jedyneczki. O, super. Wezmę sobie tylko okularki. Praca z energią, kochani. Życie bywa elektryzujące, ponieważ samą jego esencję stanowi energia. Twoje ciało to niezwykłe pole energetyczne, na które miłość wywiera korzystny wpływ. Twoje dłonie i serce są gotowe, żeby przekazywać uzdrawiającą energię Twoim bliskim i klientom. Dwójki. Skupcie się na służbie. Mhm. Twoja dusza pragnie radośnie służyć, skąpana w nieustannym strumieniu błogosławieństw, który zaspokaja wszystkie Twoje potrzeby. Zawsze i wszędzie staraj się utrzymać równowagę między dawaniem i braniem. No i? No i? Marzenie. <laughs> Kto wybrał tak jak ja? Łatwiej usłyszysz nasze przesłanie, jeśli będziesz regularnie marzył. Odpręż się, otwórz umysł i pozwól myślom swobodnie płynąć. Obserwuj swoje uczucia, wizje i pomysły, tak jak oglądałbyś film. Oto źródło kreatywności. Cztery. Nie ma się czym martwić. <laughs> Jesteście bezpieczni, a wszystko znajduje się pod doskonałą kontrolą boskiej opatrzności i wszechobecnego porządku. Dzięki myślom i uczuciom pełnym miłości sytuacja zostanie rozwiązana w najlepszy możliwy sposób. Kto wybrał pięć? Macie słuchać, wyciszyć umysł i posłuchać zapewnienia aniołów, że zadbano już o wszystko. Zachowajcie spokój i otwartość, nie martwiąc się o sposób realizacji swoich pragnień. Wyciszony umysł i ciało usłyszy nas szybko i wyraźnie. Dlatego prosimy Cię, słuchaj.
I ostatnia karta. Wow, przewodnictwo godne zaufania. No to chyba z tą gwiazdą to strzał w dziesiątkę. W odpowiedzi na swoje modlitwy otrzymałaś wspaniały pomysł. Możesz mu zaufać i bezpiecznie go realizować, wiedząc, że jesteśmy u Twojego boku przez cały czas. Proś o nasze wsparcie i bądź gotowy na jego przyjęcie. Zawsze i wszędzie tam, gdzie będzie Ci potrzebne. Dziękuję Wam, aniołki, moje gwiazdy kochane. No to życzę Wam takiego cudownego dnia, żebyście znaleźli tą swoją gwiazdę na tej, na tej planecie. Żebyście znaleź-, znaleźli to swoje szczęście. Tego Wam wszystkim dzisiaj życzę. Wszystkiego dobrego, buziaki, pa pa.